Witajcie kochani, już po świętach niestety, ale ćwiczyć trzeba, bo ani święta, ani kwarantanna i jedzenie na kwarantannie nie pomagają nam w tym, żeby mieć figurę dobrą. Także dzisiaj robimy set na cardio. Będziemy używać mięśnie, ciężar waszego ciała jako mięśnie, które będziecie spalać. I będziemy używać piłeczkę do ćwiczenia brzuszków pomiędzy jako odpoczynek, ok? Także spróbujcie sobie. Zaczniemy od pozycji plank. To będzie wasza, może to być nawet wasza rozgrzewka. Więc rączki, paluszki pod ramionami, głęboki wdech. Pamiętajcie, żeby pupa nie była za wysoko. Robimy kolanka do klatki piersiowej. Powtarzamy ten ruch. Tyle, ile możecie. Jeżeli będziecie musiały odpocząć, to odpocznijcie, dając kolanka do maty i później znowu. Mocne mięśnie brzuszka. Jeszcze kilka razy. I idziemy teraz na kolanka, na łokcie. Głęboki wdech. Ruchy do boku. Wracamy. Mocne mięśnie brzuszka. Tutaj mięśnie brzucha już mocno ćwiczą. I teraz na kolanka bierzemy piłeczkę, wkładamy ją między kolana i robimy brzuszki. Głęboki wdech. Główka oparta na rączkach i na zewnątrz. Pamiętajcie, że plecy mocno są przywarte do maty. I kończymy z małymi pulsami do góry. Podnosimy pośladki. Pępuszek idzie do plecków. Świetnie. Głęboki wdech i wydech. Odwracamy się znowu do pozycji plank. Głęboki wdech. Robimy następną serię. Tym razem kolanka idą do boku. Wdech. I opieramy nóżkę na pięcie.
Ten ruch otwiera biodra, ale też napinajcie mięśnie brzuszka. Możecie odpocząć lub od razu zrobić drugą stronę. Jeszcze kilka razy. Na kolanka rozciągamy plecki. Głęboki wdech. I idziemy do niskiego planku. Głęboki wdech. Jedna nóżka idzie do boku, a następnie druga. Jak najdalej. I wracamy. I wracamy. Pamiętajcie tutaj, że mięśnie brzuszka były napięte. Druga strona. I na kolanka. Powolutku bierzemy piłeczkę i dajemy ją teraz na wysokość pięt. Małe ruchy do góry. Napinamy mięśnie w brzuszku. I jeszcze ściskamy piłeczkę. Czujemy, jak te wszystkie mięśnie pracują. Już czujemy zmęczenie. Jeszcze kilka razy. I małe, krótkie ruchy. Zróbcie jeszcze kilka. 4, 3, 2. Odpoczywamy. Ok, kolanka do klatki piersiowej. Rozciągamy chwileczkę. Jedna nóżka, druga nóżka. Ok, idziemy teraz na bok. Czyli znowu na boku znowu mięśnie brzuszka będą ćwiczyć i nasze boczki, ale też wasz ciężar ciała Wam tutaj pomaga budować tą siłę, więc ciągniecie rękę do góry i w dół. Bioderka idą do góry i w dół.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Nóżki są razem. Możecie to ćwiczenie zrobić troszeczkę łatwiej, uginając dolne kolano. Ale to tylko wtedy, jak jest za ciężko. Wdech i wydech i jeszcze. Świetnie. Druga strona. Głęboki wdech i do góry. Wdech i wydech. Czujemy, jak nasze boczki pracują. Więc pamiętajcie, napiąć te mięśnie. I jeszcze raz. Świetnie. I teraz tak, bierzemy piłeczkę. Ściskamy mocno między kolanka. Głęboki wdech. I robimy małe ruchy. W dół. Małe ruchy. Wdech. Napinamy mięśnie brzuszka. I boksujemy. Ściskamy piłeczkę. Napiąć mięśnie brzuszka. Jeszcze 4, 3, 2. I zaczniemy w drugą stronę. Lewa, prawa. I znowu. Ramiona rozluźnione. Wdech. I wydech. I znowu. Jeszcze 3. Jeszcze 2. I jeszcze raz. O, świetnie. Krótki odpoczynek, głęboki wdech, rozciągnijcie się. Teraz dajemy rączki pod ramionami. Głęboki wdech. Ok, robimy sobie plank w ten sposób. I nóżka do góry i w dół. Mocne mięśnie brzuszka. Zróbcie 5 i spróbujcie drugą nogą. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Teraz do boku. Do boku wracamy. Do boku wracamy. Druga strona. Do boku wracamy. I powolutku w dół, głęboki wdech. Kładziemy się na brzuszku, bierzemy piłeczkę i teraz mocno będziemy ściskać między piętami. Kładziemy się. I teraz tak, ruchy do przodu. Ściskamy piłkę, ręce do przodu. Napinamy środkowe nogi.
Napinamy mięśnie brzuszka. Ramiona zrelaksowane. I otwieramy ciało nasze w drugą stronę. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy. I rozciągamy. Także takie ćwiczenia, gdzie robicie cardio, używacie własnego ciała, plus dodajemy brzuszki, ma fajny efekt, bo pracują wszystkie mięśnie. Także spróbujcie. Zakończymy na klatkę piersiową. Ściskamy tą piłeczkę między pięty. I ściskając piłkę, idziecie do przodu, przenosicie wasze ciało do przodu i podnosicie się i znowu do przodu. Ściskacie piłeczkę. Mocne mięśnie brzuszka. I wdech, i wydech. Jeszcze kilka razy. Mięśnie brzuszka pracują. Ręce pracują. Ostatni raz. I odpocznijcie sobie chwileczkę, rozciągnijcie te mięśnie i spróbujcie robić drugi set. Drugi set na brzuszki, tak samo. Pozdrawiam Was i do następnego filmiku. Trzymajcie się, pa pa!